<laughs> Natalia znowu skręci. Patrzcie, jaki piękny. Wszystkie patrzą, mamy widownię dzisiaj. Także zaczynamy spektakl. Witamy się z wami. Powróciliśmy tutaj na, e, na tą łączkę, co tutaj znalazłem tego e, scyzoryka takiego i, i Natalia narzeka, że tutaj przyszliśmy, bo ona tu nic nie znalazła. My tu byliśmy, byliśmy tutaj raptem godzinę, także nie narzekaj.
No pusto by było.
E, I temat wygląda tak. Tutaj ten skrawek taki mały, tutaj taki, taki, zresztą może i nawet rzucę zdjęcie z góry, mniejsza o to. No terenu też jest dosyć dużo e, i będziemy e, się posuwać w stronę domów, bo jak wiadomo, im bliżej domów, to może coś tam ktoś kiedyś wyrzucał, no nie?
Do krzaków.
Albo zgubił, albo coś, ale i śmieci więcej.
To też by było fajnie, ale nie mamy.
No tutaj akurat na to miejsce, gdzie stoimy, to pozwolenia nie mamy, ale się będzie można dowiedzieć. Dobra, nie przedłużam gadki.
Widzowie patrzą.
Widzowie patrzą, będą, no klaskać nie będą, ale może zamuczą coś. Myy.
Klaskać ci pewnie w ten szczelą.
Pa, tutaj już jeden ogon podnosi, pewnie coś zaraz, zaraz coś poleci.
Prędzej. O, jak się ten, jak się
Dobra, no to zaczynamy, startujemy. I idzie tam, patrzcie. Idzie placek.
wyciąga.
<laughs> Fajne krówki. Dobra, zaczynamy. Hej. Mam tutaj pierwszy sygnał. No już z góry mogę powiedzieć, że będzie to chyba e, ruda. Ale, ale sprawdźmy, czy na pewno. Tak. Już widzę rdzę. Także podejmuję i lecę dalej. Tak jest. I oto mamy pierwszą monetkę. Pierwsza monetka z numerem jeden. Fenolek pana Adolfa. Strasznie sparciały. Trudno. Wyskoczyło mi teraz takie jakieś żelastwo. I o, i co by to było? Tu są gwoździe. Chyba tak. Czyżby od jakiejś bramy albo od czegoś.
No raczej było to coś zamontowane do drewna. W ten sposób, albo jakoś tak, albo... A kij wie. Kurde, i zaś trzeba będzie ciężkie nosić. Oj, mamy pierwszy lepszy fant. Klamerkę. Zdjęcie już widzicie. Kurczę, ostatnio dosyć dużo małych znajduję. W zasadzie tylko małe. Złom. Złom wykopałem. Czego tu chcesz? Natalia ma kwaśną minę, bo ona tu nie chciała przyjść. No. Patrzcie, widownię mamy. Ja nie rozumiem, o co ci chodzi. Doping jest. No to idź sobie na dół, przecież. Korzystaj. Może nie uprzedzisz ze sreberkiem. No, patrzy się na mnie. Taka żona. <laughs> Natalia znowu skręci. Patrzcie, jaki piękny. Poczekajcie, ja muszę to na telefonie nagrać. Moment. Okej, patrzcie na to. Ja cię. Ja. Piękności moje. Jesteś już mój. Ja cię kicham. <laughs> Ja. Jaki śliczny. Masakra po prostu. Ale piękny. Ale piękny. Ja. Czekajcie, troszkę go oczyszczę. Dobra, patrzcie teraz. Ja cię. Jakie śliczne. Ciekawe, ile to ma lat. Masakra po prostu. Ale się jaram. <laughs> Ja, dobra, kurczę, nie przesadzam już, bo... <laughs> Ja cię. Super. No po prostu... Brak słów. Patrzcie na tą ciucurę jedną wstrętną. Pokazałem jej pierścionek. To zaczęła się wymawiać, ale mi się tu źle kopie, złom, kopie, tu, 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 tu. No. I co powiedziała? No, ja chcę złotko. No. Ona chce złotko teraz.
No jak?
Co za normalnie wybredne. Nie ma post, kurde. Post od znajdek, teraz musisz zgłodnieć, żeby fenole docenić. <laughs>
A jaki ty jesteś ten? Jak tam o mnie dbasz?
No. Tak, dbam o ciebie, żebyś, żebyś nie miała za dobrze.
Moją psychikę.
<laughs> Nie, no oczywiście żarty. Dobra.
Tłuste sreberko, gratki.
No, żona mi pogratulowała tego sreberka, co mam tutaj. Sobie na palec założyłem. Sexy.
Palec mi założyła, to takie bardziej babskie.
No, nie mówi się, nie mówi się babskie, tylko kobiece albo damskie.
To dla mnie chyba. Podarujesz mi go?
Nie podaruję ci nic. Nie, bo się jest wybredna. Ty złotko chcesz poza tym. Także psiu, takie sreberko, co to jest? Idę kopać, nie dyskutuję dłużej. Dosyć czysto tutaj. Mało sygnałów. A tutaj mam jakiś taki dosyć fajny. Koło sześćdziesięciu bije. O, o, coś chrupie, więc możliwe, że jakiś złom albo kamień. Nie, to był kamień. Sygnał nadal w dole. I chyba już coś widzę. Jest chyba jakaś... O kurka. O kurde, przełączam się na telefon. Cóż by to mogło być? Zaraz wyczyszczę. Tu miejscówka będzie przednia. Skoro jesteśmy tutaj... Dobra, zbliżę wam. Tak to wygląda. Jedna strona. Druga strona. O kurczę, piękna rzecz. O jest, o plomba. Plomba, uuu, a nie, myślałem, że coś lepszego. A tu jest tylko wyciśnięte A. Albo w pięć rzymskie, tak, myślałem, że to jest literka A. pięć rzymskie. No i nic więcej tu nie widać. <laughs> Czy wy widzicie to, co jest w tym dołku? Patrzcie, jakie to jest dupne. <laughs> Ja nie mogę. Ale jaja, co to jest? United States of America. <laughs> Co to jest? Jakie jaja? Co to? Co się tu dzieje? <laughs> Ja pierdolę. Ale owe, co za masakra. Ja nie mogę, no. Jaki grubas. Jaki grubas. Ja tego Natalii nie pokazuję. <laughs> Ja cię smolę. Ja nie mogę. No przecież to są jakieś jajca.
Rypało normalnie po osiemdziesiąt, jak, po, jak na złom. W Goldenie generalnie sreberka yy, biją. No w sumie też zależy jakie, no takie grubsze yy, to koło osiemdziesięciu, nie? Ale takie cienkie, ale nie ostrzy. Ale takie cienkie to już yy, około no trzydzieści dziewięć, czterdzieści coś, dobra, no mniejsza o to, to jest ważne teraz. Ja pięk... No po prostu... Gdzie, skąd tu takie srebro? Pół dolara. Pół dolara, pół dolara, pół dolarówka. Jasna żyć. Natalia mi pokazuje jakieś gesty. Puszka się jej cieszy, idę zobaczyć, co znalazłem. Dobra, to po okazji, przy okazji pokażę jej, co ja znalazłem. Dobra, zaraz się widzimy. Nati, Nati się cieszy, że znalazła autko.
Eklen, Anglen.
Co to jest za płaszczak? Mówi, że Ford.
Tak, Ford.
Ford.
Teraz ci pokażę tak. Tam znalazłam w tamtych śmieciach.
Momencik. Co to za Ford? Czemu ty nie chcesz ostrzyć, gościu?
American Ford, tam pisze.
Eju. Czemu on nie chce wyostrzyć? Znowu coś się mu porobiło z tym. O jest, dobra. No dobra. Okej. Co masz jeszcze?
Krajcarka.
Krajcarka. Ja, no i co? I co? Co się... I co? Kurczę, mówiłem tu zostać, a ona chciała się stąd zmyć.
A tam w tych śmieciach znalazłam.
Dobra, to ja ci pokażę zaraz to, co ja znalazłem.
Tak, tu jest y, łyżeczka.
No i co ty narzekasz tutaj? Ja ci mówię, że tu trzeba pochodzić.
A tu jest takie coś. Nie wiem, co to jest.
O kurczę.
Nie wiem, co to jest.
Też ciekawe.
Ale cieszy mnie najbardziej sreberko i ten.
No wiadomo, pokaż to sreberko. No i co, paróweczko moja? Co? Cieszy się. Srebereczko trzeba będzie ładnie wyczyścić. I pójdzie do gabloty.
Gdzie jest mój brum?
Brum brum ci oddaję, proszę bardzo.
Dawaj mój, mój brum.
Fordeła. Natalia się cieszy, że Forda znalazła, bo my też Fordem jeździmy, jak wiecie.
Fordeo. No.
Dobra. <clears throat> To teraz Nati, Nati przejmuje telefon i będzie nagrywać i ja jej pokażę, co ja znalazłem.
Czekaj. Dawaj.
Dobra. To ja się pokażę, pochwalę tym, co znalazłem. Ty tego nie widziałaś. To miało być dla ciebie jako nagroda pocieszenia.
<gasps> Jakie piękne.
Jakbyś nic nie znalazła i patrz na to.
Czekaj. O kurde.
<laughs> Ja dzisiaj po prostu rozwaliłem system.
Ale ty rozwaliłeś system.
Ja cię po prostu rozpieprzyłem system w drobny mak. No to pół dolara amerykańskie.
tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy. Half dollar. A tam co tam? Pokaż jeszcze tą ozdobę.
No aha, dobra, dobra.
Tu trzymaj.
Ja to po prostu...
To trzymaj. <laughs> Jakie ładne.
Ja cię.
Jak ja uwielbiam takie zdobienia.
A mówiłem wam, no nie?
No po prostu tego się nie da.
To właśnie mówiłem, jak nagrywałem, że Nati lubi takie, takie motywy.
Nie mam sił. Uwielbiam takie motywy, szczególnie kwiatowe.
Ale, ale to to po prostu... Patrzcie na to, patrzcie na to.
Grubas. <laughs> Grubasek.
Mm. Taki grubas, że po prostu. Och.
Ja się tak nie bawię. Mędziura.
I tam pod płotem leżał sobie i czekał aż, aż, aż pan Misiur przyjdzie i go weźmie.
No tam pod płotem.
Weźmie do domu i do gabloty.
No pan Misiur. Chowaj to.
Powie i ten, ja tam wracam, ja tam wracam, bo, bo tam może jeszcze być, także dobra, oddaj.
Bo to straszy.
No. Tak to wygląda. Krótkie podsumowanie z połowy dnia zrobiliśmy. Pochwaliliśmy się, co mamy. Krowy dzisiaj, no, krowy to dzisiaj robią robotę, naprawdę. Taki doping.
<laughs> Jak wygląda centralnie od naszego rolnika.
Patrzcie, jaki doping. Wszystkie do nas się odwróciły dupami.
Machają ogonami.
Machają ogonami, to bardzo dobrze.
To dobry znak.
Bardzo dobry znak.
<laughs>
Tak, bardzo dobry znak. Tutaj jest ona tak specyficznie już typowo do nas odwrócona, zainteresowanie. No. Dobra. Fajnie, bo się już robi z, z klipu cztery, cztery minuty. E, kończymy, e, no nie wykopki, tylko e, tą paplaninę.
Idziemy dalej.
Jedziemy dalej. Coś dopowiedzieć. <laughs> Natalia nie powiedziała, że to, <laughs> że ta półdolarówka to jest srebrna. <laughs> Teraz dopiero do niej dotarła, dotarła ta informacja. I co się stało?
Tragedia.
<laughs> Jak zwykle. Ból dupy.
Ścisło mi, no. Potrzebuję maści.
<laughs> Czekaj, zaraz jakąś tubkę z maścią wykopię.
Łysy.
Na razie jeszcze nie wiem, co tu jest. Dopiero co podniosłem dołek. I coś tu jest. Coś tu jest ładnego. Chyba jakiś medalik. A no proszę bardzo. Przełączam się na telefon. Ot, i takie coś. Bardzo ładnie. Dajcie chwilkę, ja to trochę wyczyszczę. No i oczyszczone. O. Tak to wygląda z bliska. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden. Albo jest to rok e, wybity pamiątkowy, jakiś jubileuszowy, albo ten. Tutaj jest. Co tu pisze?
Nie wiem. Będzie w opisie, albo już jest. Natalia na bank coś znalazła, bo siedzi przy dołku już chyba z pięć minut i fotografuje, czyści. Także zaraz się tam do niej zgłaszam.
Dobra, mamy tutaj dołek i z tego dołka wypadło mi coś takiego. Taka jakby spineczka, nie wiem <laughs> nawet w ogóle co to jest, chyba to nie jest spinka, bo w sumie nawet nie ma tego środka. Nie wiem, jakaś w sumie końcówka, ale ładne takie zdobione. Kto wie, co to jest. No. Fajnie. Dobra. Do następnego. Jak coś.
Kurde, ale ładne. Zarąbiaste.
No, zarąbiaste.
Zarąbiaste. Do gabloty. No już się nam ten e, miejsce w gablocie kończy.
No, będzie do gablotki. Musimy trzecią założyć.
<laughs> Musimy trzecią założyć.
Każdy ma swoją, no nie?
No tak, każdy z nas ma swoją. Ładny sygnał, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt trzy. I, i co my tu mamy? Co my tu mamy? Jeszcze, jeszcze wewnątrz. Jeszcze w dołku. Bardzo lubię jak w dołku, ale zapodaję z tego jabłka. E, lubię bardzo jak w dołku pokazuje się taka ciemna ziemia. Ona tak, można powiedzieć, że ona tak już sugeruje, że jest tutaj coś fajnego, jakiś kolor. No i gdzie ty jesteś? Ja się tu tak męczę, a ciebie jeszcze nie ma. Chodź tutaj. No i? No ja, pewnie, że mamy kolor. Zaraz wam pokażę. Patrzcie. Aż wezmę grubszy sprzęt. No, patrz tutaj. Jest kolor rudy. Jakaś podkładka. Pff. Jakaś część z maszyny. Wiadomo. Kurtka, normalnie ta torba to już mi się taka ciężka robi. Będę musiał chyba iść do auta i, i wszystko zostawić, rzucić do wiadra i dalej czochrać. I jest pierwsza monetka po przerwie. Jeden fenolek cesarski.
Który tu mamy rok? tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Tylko podniosłem bryłkę i coś zielonego się pokazało. I co my tu mamy? My tu mamy coś ładnego. Co to jest? Czekaj, to nie czasem jeszcze resztka jest? A nie, to tylko z odbitka. Co to jest? A, chyba wiem. Dobra, to jest dziur-, szyld z dziurki od klucza. Nawet się nie odważy tego wyprostować, bo, bo się od razu złamie. Piękna rzecz. Kurczę, kiedyś, kiedyś to potrafili naprawdę ładne zrobić. Teraz to wszystko, kurczę, takie na sztukę. Aż po prostu, jak człowiek na to patrzy, wszystko co teraz robią, to chińszczyzna. No, Natalia się ze mną przekomarza, co będziemy jeść. I proponuje mi posiłki bezmięsne.
Jak ci proponuję bez, posiłki bezmięsne?
No,
Ja ino proponuję mu fasolkę
no, fasolkę z jajkiem.
z jajkiem i ziemniaczkami.
No to bezmięsne. No to bezmięsne. <laughs> Dobra.
No bo wczoraj były kotlety.
<laughs> Mają być codziennie.
Mają być codziennie. To jego ulubione.
Moje ulubione. Dobra. Eee... <laughs>
<laughs> Oj.
My kończymy dzisiejszy wypad. Mamy godzinę e, dziewiętnastą trzydzieści. Prawie.
Obiad będzie.
Eee, także zawijamy na chatę i będziemy musieli jeszcze na jakieś, jakieś drobne zakupy skoczyć. Tak, właśnie muszę mięsko kupić. Dokładnie.
<laughs> Ale będziesz panierował.
Oczywiście ja zapanieruję, a ty ziemniaczki robisz.
Dobrze.
<laughs> Dobra.
Podział musi być.
<laughs> Podział musi być. Eee,
W ogóle czemu ja się zgodziłam? Teraz mam świadków.
jakich świadków, że co?
<laughs> No, że się zgodziłam na mięso. A miało być jajko.
No. No, no nie będzie jajka. Jajko będzie w panierce. <laughs>
Jesteś niedobry.
Dobra. Eee, <laughs> was wciągamy w nasze prywatne życie.
No.
<laughs> Okej. Okay. No to my się wa- z wami żegnamy. Widzieliście, co było. Eee, I tyle z naszej strony. My bierzemy się do domciu. Z głodnymi brzuchami jedziemy jeszcze na stację, podskoczymy jakieś e, chipsiory i, i kawunie na drogę. Eee, muszą być. <laughs> Znowu żarcie. <laughs>
Ja przy nim nie mogę.
No.
Ja chcę dietę tu zaprowadzić, a ty mi tu dobre rzeczy.
Dieta jest wyborna i proszę nie narzekać. Proszę nie narzekać. No, dobra, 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 dobra. No to dobra, to yy, żegnamy się z wami już po raz setny. Yy, trzymcie się gorąco. Jeszcze parę słów od nas. Yy, fajnie, że wpadacie do nas. Dziękujemy za, za, za subskrypcję, za komentarze, za to, że zostawiacie coś yy, u siebie. Yy, jeszcze gorące pozdrowienia dla pik pikającego mopa.
Dig, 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 dig.
<laughs> Dig, dig, digging. Yy, I dla...
I dla Krynia.
Ta, jak Krynio?
Krynio G.
Krynio G, tak. E, ostatnio przy premierze e, naszego e, filmiku, który wrzuciliśmy w dniu dziewiątego kwietnia, był to tytuł Nic nie wpadło. E, tam akurat się udzielali, bardzo się fajnie z nimi pisało. E, jeśli o kimś zapomnie, zapomnieliśmy, kto tam e, się udzielał na, na premierze, to, to też pozdrawiamy. I tyle. Dzięki jeszcze raz. Zostawcie jakiego, jakąś subskrypcję też, jeśli jesteście nowym, nowym użytkownikiem, nowym, nowym widzem i kręci to was. I tyle. Dziękujemy jeszcze raz i trzymcie się, a my lecimy.